Witam serdecznie i odpowiadam na pytania trudne, dawno nie odpowiadałem. Pan M R G F Farben. O. Doktorat był mu potrzebny, żeby uwiarygodnić się jako ekspert. W przeciwnym razie robienie Polakom wody z mózgu byłoby trudniejsze. Już pomijając, że narobił sobie obciachu na całą Polskę, to w moich oczach kompromitują się także profesor Góralczyk, profesor Koziej oraz profesor Grosse, broniąc Bartosiaka w zaparte pomimo sprzecznych dowodów na plagiat. Góralczyk był jego promotorem. Prawdopodobnie on tej jego pracy nie czytał. Profesor Koziej był recenzentem, który powiedział, że tam są drobne braki, a profesor Grosse podejrz-, nie wiem nawet, co to jest, więc trudno mi powiedzieć. No prawda jest taka, że bronić się, yy, bronić się nie można, jeżeli kolega Jacek Bartosiak złożył samokrytykę i wskazał, wskazał, no problem jest tego cytowania. Wskazał, że podważył rozumienie cytowania przez ekspertów Akademii, e, Polskiej Akademii Nauk. Powiedział, że on napisał, że on umie cytować, że on wie, jak się cytuje. No i skoro wie, no to popełnił drobne niedokładności w cytowaniu. No, przy, po prostu się przyznał. No. Natomiast nie postawił żadnych zarzutów merytorycznych. Podejrz-, podejrzewam, że mu jeszcze coś znajdą. Pan J dwadzieścia trzy. Panie Piotrze, co pan sądzi o aktywności naszej emerytowanej generalicji w rolach tak zwanych ekspertów od konfliktu na Ukrainie? Dla mnie to jest dramat, straszenie wojną, brak rzeczowej informacji o stratach z obu stron, co tydzień zmiana koncepcji, bo bidulkom się ich przewidywania nie sprawdzają. Kto takim ananasom jak Skrzypczak, Bieniek, Pacek i Polko dał szlify generalskie? Strach się bać. Jedyny trzeźwo myślący ekspert, który szybko określił tak zwany zamach Prigożyna jako klasyczną maskirowkę, to generał Komornicki, który w latach osiemdziesiątych był słuchaczem Akademii Sztabu Generalnego Sił Zbrojnych Z S R R w Moskwie i stare numery ruskich znak ma. Jakby to <laughs> powiedzieć, panie Janku? Panie Janku, kto zostaje generałem generalnie? Z tym, co się znają. Generałem zostaje oficer liniowy. Oficer liniowy zostaje generałem, który potem kończy Akademię Sztabu Generalnego, dodatkowo tak zwane studia. Kto to jest oficer liniowy? Oficer liniowy to jest taki, na przykład opowiadał mi mój przełożony ze słynnej wrocławskiej uczelni wojsk zmechanizowanych we Wrocławiu, że jak oni mają ćwiczenie z rzutu granatem, to nie odbezpieczają granat, rzucają i lecą za nim.
Ja jak rzucałem granat, chowałem się do rowu, żeby granat mnie nie skrzywdził. A oni lecą. Oni nawet nie mogą skrócić porannej zaprawy biegowej, bo znaczy teraz nie wiem, jak to jest, to, czy ta szkoła istnieje, ale to był taki mur, że wypuszczali ich z jednej strony muru i wracali z drugiej. Nie, nie, nie musiano ich nawet pilnować. Moje dość tacy ludzie zostają dowódcami, generałami. Mogę jeszcze parę takich historii. Jeden taki skończył wojska zmechanizowane w trzy lata. Rok prymus znaczy się. No prymus taki elegancki, sympatyczny, miły. Oni wszyscy mili. I panie Janku, robiliśmy pracę społeczną tam od strony Kocjana, gdzie teraz jest przychodnia. I teren wyrównywaliśmy pod boisko do siatkówki. I powiedział do nas tak. Robicie kwadrat dziewięć na dziewiętnaście. On miał na myśli metry. Kwadrat dziewięć na dziewiętnaście. Inny uczył nas pisać konspekty. I mówił, dobrze te konspekty piszecie. Tylko w rubryce czynności ćwiczący trzeba pisać więcej. Ćwiczą, słuchają, wykonują i inne przymiotniki. Jeszcze inny, ten, którego wspomniałem przed chwilą, lubił mówić, nie będę wam powtarzał w nieskończoność sto tysięcy razy. I jeszcze inny, potem był, jak już byłem oficerem, był kapitanem, był moim przełożonym na apelu, bo oni mile lubili powiedzonka, przysłowia. Zaczął, zapowietrzył się, dokończył i wyszło tak. Na wysokie drzewo to i Salomon nie naleje. No więc, jakby tu powiedzieć, panie Janku, część z nich może poszła w pułkowniki, w generały. Ja bym się takimi generałami nie przejmował, aczkolwiek tacy generałowie, jak trzech moich kolegów, trzech moich kolegów jest generałami. Jeden tam w NATO, komendantem W A T u był Adaś Sowa, Leszek Soczewica i ten trzeci, którego nie pamiętam, Leszka Soczewicę i tego trzeciego, co byli wiceministrami. No to oni mogą się wypowiadać, no a ci nieszczęśni, oni nie mają się wypowiadać. Oni mają rzucić granatem i lecieć. Bo jak będą się wahać, to, to nie zrealizują, panie Janku. Więc tutaj no, no co tu, panie Janku, no nie, nie będziemy w ten sposób tłumaczyć, no.
No dobra. Lecimy dalej. Natomiast w sprawie wojny na Ukrainie wypowiedział się dawno, dawno temu docent Kosecki, który powiedział, że wojna taka nikomu nie wróży powodzenia. Wojna klasyczna, takie na czołgi, na armaty. Nikt tej wojny nie wygra. Jak widzimy, wojna trwa dwa i pół roku, nikt jej nie wygrywa. Pan Janek, znany burgerowy podżegacz wojenny za parę dolców opowiadający banały i straszący wojną, byleby jego oficer prowadzący zarobił na sprzedaży broni. Teraz złapany na napisaniu doktoratu znaną metodą wielu naukowców, wystarczy znać język angielski, francuski lub hiszpański, pozbierać naście zagranicznych analiz i potem przetłumaczyć je na polski, żonglować. Czytamy dalej. Na deser przypisują sobie autorstwo niektórzy z nich. Dramat, że ten komediant był dla sporej części prawicy idolem oraz poważnym analitykiem geopolitycznym. Tu właśnie dostałem komentarz od kogoś, nie wiem od kogo, że jestem kiepskim geopolitykiem i kiepskim szach- kiepsko się znam na szachach, bo jestem zawistny. Tak usłyszałem. Aczkolwiek nie wiem, co to jest geopolityka. Nie wiem, co to jest geopolityka, więc nawet nie wiem, jak się na niej znam, ale myślę, że ponieważ mam zdrowe spojrzenie, całe życie mam takie wykształcenie i pracowałem na analizie danych, znaczy analizowałem dostępne dane, więc bym sobie z tą geopolityką poradził. Natomiast pan Dominik Dudek pochwalił, że to jest świetna analiza i bardzo się cieszę, bo mi na, bo bardzo sobie cenię komentarze pana Dominika, który jest wybitnym znawcą cybernetyki. Ja na przykład mam wykształcenie cybernetyczne, jestem magistrem, inżynierem, elektronikiem, cybernetykiem. Mam takie wykształcenie, choć pan docent Kosecki trochę lekceważył takich, co mają wykształcenie jak ja, bo po Wydziale Cybernetyki. I pan Dudek napisał też, mam wrażenie, że taktowanie żywotności tego pocisku wymaga optymalizacji. No właśnie, to pisał o kwancie komputera. Jesteśmy bombardowani różnymi bzdurami i na te bzdury musimy reagować. Czytamy dalej. Pan Janek no, skomentował sobie. PiS w tych wyborach wybitnie przefartował, stary, sprzed trzech miesięcy. Przeszarżował z układaniem list i oddał Warszawę. Jakby powiedzieć, panie Janku, PiS zawsze oddawał Warszawę. A Tusek rozhuśtał emocje, podniósł frekwencję i do tego jeszcze rezerwuar zawiedzionych Platformą, czyli trzecia noga zrobiły swoje i tak w Warszawie Platforma dziewięć mandatów, PiS ledwo cztery. PiS zawsze dostawał w Warszawie mniej mandatów. Panie Janku, Platforma zawsze dostawała więcej. No takie miasto. Takie miasto. Kto o tym pisał? Kto o tym? Taki doktor habilitowany z Grzechyni na ten temat bardzo mówił, dlaczego w Warszawie tak jest. Pan Janek, każda strona z politycznego w naszym nieszczęśliwym kraju ma swoich księży, powstańców, lekarzy, nauczycieli patriotyzmu. Strasznie jak w jałowym kraju przyszło nam żyć. Pedagogika wstydu zrobiła swoje. Jan Paweł drugi odszedł i autorytetów brak prawdziwych, patriotycznych elit nie mamy od czasu mordu katyńskiego. Panie Janku, tu się z panem nie zgodzę. Ja w ogóle nie lubię słowa elita. Nie uważam, że człowiek, no kto to jest elita? Czy elitą jest szewc, szewc Kiliński? No tylko szewc, a, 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 a taki kawał dobrej roboty odwalił dla Kościuszki. Także co to jest elita? Elita to jest, ludzie to są bufony, które się uważają za elitę. No to tak trzeba, panie Janku, powiedzieć. No co to jest elita? Człowiek ma różne zdolności. Różne zdolności. Ja nie umiem rysować, nie umiem śpiewać. Takie inne. Natomiast w Katyniu wymordowano tych naszych oficerów z tego powodu, że jeżeli ktoś ma wyższe wykształcenie, to jest oficerem rezerwy i na stan wojenny on jest powołany, czyli mordowano ludzi z wyższym wykształceniem. Niemcy, Rosjanie. Dalej, pan Janek, mnie zawsze bawi, jak z lewej strony jacyś komedianci czy reszta autorytetów z tak zwanej, a, z tak zwanej listy, a z prawej niektórzy księża robią sobie prawo bycia wyroczność i rozkazują, na kogo głosować. Paradne. Tutaj chcę powiedzieć, panie Janku, znowu się z panem nie zgodzę. Uważam, że każdy ma prawo doradzać, jak głosować. Księża też. Księża mają prawo wyborcze bierne i czynne i mogą sobie mówić, na kogo głosować. I jeżeli ksiądz mówi w kościele, gdzie jest pięćset osób góra, a ktoś mówi przed telewizorem, gdzie jest pięćset tysięcy do pięciu milionów, no to przepraszam bardzo. Dalej czytam. Paradne, każdy, kto chce, idzie na wybory i po przemyśleniu głosuje jak chce i na kogo chce. No nie, właśnie nie, panie Jarku, tu się pan nie zgodzi, bo są ludzie, którzy mają zawirusowane mózgi i głosują tak, jak im się każe.
Takie pouczenia działają samozwańczych autorytetów, dają przeciwskuteczne i podnoszą ciśnienie. Nie, panie Janku, no nie przeciętnemu wyborcy, tylko myślącemu wyborcy. Przeciętny wyborca oglądający telewizję z podprogowymi informacjami jest, yy, jest. No dobra. Tu pan Janek mówi o, o Bolku i elektryku. Mój ojciec był elektrykiem, miał dokładnie takie samo wykształcenie. Elektromonterem był, łapał złodziei frondu, prądu. Raz złapał jednego z zięcia marszałka Spychalskiego. O, pan Szuchu! Pozdrawiam pana Szuchu. Mądrego aż miło słuchać. Pan Kot Frydolin coś napisał. A, olej z kija pomaga na wszystko. No, rzeczywiście, panie. Tak moja żona zalewa zioła szwedzkie. Żytniówką. Pan Janek. Ciekawe, że demokraci centralnie sterowani są za świeckim państwem, za zdejmowaniem krzyży i zakazie organizowania wydarzeń religijnych w placówkach publicznych, a jak handlowa sekta sobie występy w parlamencie odpali, to cały cacy są równi, równiejsi, uderz stół, uderzy się, no iluż hipokrytów, iluż hipokrytów zaczęło szczekać, mała rzecz pokazała. Panie Grzegorzu, tu pan nawiązuje do tego, co kobieta napadła na Grzegorza Brauna w Sejmie. A wszyscy mówili, że to on na nią napadł. To jest piękne. Filmy były widać, kto kogo kopał, raz nie trafił, kto kogo opluwał, kto kogo szarpał. A mówili, że było wręcz przeciwnie, panie Janku. Natomiast wróćmy do jednej rzeczy. Czytałem książkę sprzed, przeczytałem książkę sprzed stu lat chilijskiego kardynała, tysiąc dziewięćset dwudziesty czwarty czy dwudziesty piąty rok. On pisał o masonerii i on tam mówił, że pierwszy czy drugi punkt programu masonerii jest oddzielenie Kościoła od państwa. O tak, tak pisał. Więc o czym my tu mówimy? O czym mówimy? Dobra. Natomiast z handlami w soboty i w niedzielę w Niemczech sklepy w niedzielę są zamknięte. Za komuny u nas były zamknięte w sobotę do trzynastej. Młodzi nie pamiętają. O, ciekawa, prosta kwestia. Czy prezydent ma prawo ułaskawić skazanych nieprawomocnym wyrokiem? Ma, panie Janku. Natomiast tu problem polega na, na punkcie aktualnego prawa. Jeżeli prezydent ułaskawił i było to nie, niezgodne z prawem i potem sąd orzekł, że, że jest niezgodne z prawem i tego wyroku sądu nikt nie zaskarżył, to zgodnie z tym wyrokiem sądu oni są nie, yy, nieułaskawieni. Więc powinno się ten wyrok sądu wyprostować.
Natomiast jak widzimy, nikt ich już nie ściga. Za Pegasusa nikt ich nie ściga, więc tutaj w ogóle się nie przejmujmy. Dwaj wybitni czołowi. Jak się spojrzymy na to, kogo koalicja rządząca wystawiła do tych komisji, no trzeba wziąć pod uwagę, że stu dwudziestu kilku ministrów i senatorów poszło. No więc to tam, to nawet nie trzeci, tylko czwarty sort poszedł do tych komisji. No i było jak było, a dwóch trafiło do Parlamentu Europejskiego. Prezydent ma prawo ułaskawić, ma prawo łaski, panie Janku, ale mówię, decyduje to, co jest aktualne. Ja osobiście bym ich nie ułaskawiał, znaczy by osobiście bym nie dręczył, tylko zdjął im immunitet, aresztował wy-, wydobywczo. Ja nie mówię, że to są moje zasady, ale mówię o metodzie postępowania, jaką można skutecznie zastosować. No dobra, to ja się bardzo cieszę, odpowiedziałem na pytania i dziękuję wszystkim.